Widzowie, dzisiaj gramy w Forta. Patrzcie, co ostatnio zdobyłem.
Aha. Czyli do akcji, inaczej gry.
Dobra. No to Ene Dueli Kefake. Dzisiaj zagramy sobie Afrydodą. Yy,
Ene duerike fuck, także to rozpierdolonakę.
taki ten. Ta.
Mam nadzieję, że to nie będzie ten z, z jakiegoś stowarzyszenia.
Dra. Kilof żarowy.
Mm.
No, Walerii, ale okej.
Aha, czyli wolisz bardziej stowarzyszenie.
Nie.
Albo...
Yy, lotnia to niech będzie o ta i aura.
Dobra, jazda z tym koksikiem, pojebanikiem.
Dobra. Yy, gramy oczywiście w solo. Jeszcze zobaczmy sobie przez chwilę, co jest w sklepie.
Solo, solo.
Jaka, jakieś emoteczki.
Bum, bum.
Uuu. O skurcze. Gościu umie robić triki. Dobra, no to zaczynamy tą grę. O kurczę.
Zobaczcie, widzowie, w ogóle, co tutaj jest napisane. Kur... Czemu zawsze na jakimś ekranie wczytywania musi być jakiś podpis?
Czekamy, czekamy, czekamy i czekamy. Nie nagrywaj mnie. Czekamy, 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 czekamy.
I lubię placki.
I się doczekaliśmy.
A powiedz jeszcze raz, lubię placki.
Eee, taki legging, taki legging. No to lecimy na górę. Olimp.
Na górę Olimp. No to zapierdzielamy z koksem, inaczej ja tym razem jestem operatorem.
Czyli na Zeusa. No, on, Wiktor teraz nagrywa.
Shimi nam gra. Podziękuj kierowcy busa.
Już podziękowałem.
Dobra, zle... Spier... gracza ze, spo... z pompy.
Dobra, lecimy!
Nie.
Nie. Jakby coś, to właśnie poznaliście moją twarz, ale nie hejtujcie chociaż.
No, już wiele widzów widziało moją twarz. Ja się nie wstydzę.
Ale ja się wstydziłem, ale Wiktor wreszcie pokazał moją twarz. No to pierwsze co robimy, to bierzemy fajną skrzyneczkę.
Wko- wreszcie się odważyłeś. Otwierasz skrzynię bogów. Ty masz zakazanego banana bogów.
Chłop tutaj gdzieś wylądował.
Nie.
Ej, odwróć, odwróć się.
Uciekł. Nie ma typa.
Du, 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 du.
Dobra.
Din, dri, du, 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 du.
Dobra, jemy banana i uciekamy. Wiktor, operatuj naszą grę.
Dobra. Tutaj gościu zjadł przed chwilą banana.
Bananana. Bo...
Lubię jeść.
Nie, nie, chłop, chłop.
Ej, czekajcie, musiałem zatrzymać, bo gościa Szymek za... Bo gość Szymka zaatakował.
Trzeba go...
Obezwładnić.
<laughs> Trzeba mu zabrać hajs. Dobra, chłop. Chodź tu.
Ej, rozpierdzielaj go na bombę.
No i zabity.
Leżysz. Leżysz, skurwysynu.
Nikt nie pokona Szymusia.
Tak?
Legenda, legenda głosi, że, że pokonanie Szymka to jest, to jest dziewięć, to jest dziewięćdziesiąt dziewięć procent, a nie pokonanie go to jest jeden procent.
Tak?
Więc pokonajcie mnie.
A kto, a kto ciebie zabił podczas jeden na jeden?
E, ty, o, o tym nie rozmawiamy.
O.
Było dawno, kiedy jest...
Uuu. Dobra, musiałem zatrzymać, bo musiałem pogadać z Szymkiem. Kur... bierz tego banana bogów.
Zium.
I żryj to! Żryj banany!
Nie, bo będę niezdrowy.
Bo zacznę śpiewać baby.
Żyjemy!
No i dobrze. Pół, pół.
Dobra.
Leży! No, skurwysynek. Co tam masz w uchu?
No mam wiesz bombastika.
Dobrze.
Dobra.
Zbiera, on jest jak nubek. Uwielbia dirta i matkanie ziemi. Dobra, wywalił to w końcu. Tak więc bierz ammo do A W. O!
A wiesz.
Kur, zabrałeś fontankę. Ej, leć na Zeusa.
No właśnie lecę na niego.
Masz kolejne fontki. Jakbyś chciał wiedzieć, to musisz mega się chować, tak?
Chłop.
Później ci powiem. Rozpierdzielaj! Co ty odwalasz? Nie uciekasz do góry? Podobno nikt ciebie nie pokona. Szymek.
O nie! Nie mamy strefy.
Och. I. Och. I. Bez kitu.
Zapielasz.
Dobra.
Z koksem. Jedziesz, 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 kur... A.
Bo... Dobra, jakiś...
Ej, Zeus! Ktoś otwierał.
Nie! Nie mogę go pokonać, bo nie ma strefy. Szampanito biorę. Chodź tu, mój szampaniu.
Szampan! Ej, wiesz, że na zwiastunie pierwszego sezonu rozdziału piątego stowarzyszenie tego używało?
Motora mamy, więc pierwsze co robimy to...
Jazda z koksem! Bum, bom, bom, skrrr!
Patrzcie teraz na to.
Bom, bom, skrrr!
No, a.
Bum, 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 skrrr! Dobra, leczy się gościu.
Chyba raczej... Dobra, y, trzeba zabić tego, tego bota, bo wtedy dostanę...
Ty dostajesz niebieskie rzeczy, a nie fioletowe.
Wiem! Ale dostanę wtedy D M R-a.
Aha.
Dobra, biorę.
Ej, idź na dół. Dalej jest ten automat?
Jaki automat znowu?
A już nie ma. Chodzi mi o ten...
Uuu, tkanie, tkanie ognia.
O kurde.
Mmm, podob.
Szymon, Szymo, Szymon zamienia się w hakera.
Czemu?
Bo spłoniesz, bo spalisz każdego. Szampanito pojepanito.
Weź, Wiktor, nie przeklinaj.
No dobra. Czekajcie, widzowie. Jest ryzyk fizyk. trzy H P mu zostało. Mi zostało jedno i wygrałem bitwę. Takie ma i te masy.
Tu jest leczenko.
No, bandażki.
Patrzcie, co, co teraz trzeba ugrać.
Bandaże, bandaże się przydadzą. Ej, ktoś jeździ.
Chłop tu leci.
Ktoś jedzie furą!
Dobra, mnie to nie obchodzi.
Bierz kokosa i żryj to!
Właśnie chcę. Miam, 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 miam. Biorę to.
Szpumper! Bierz miałśniaka!
Miałśniak, od teraz jesteś mój i uciekanko. Naura.
Dobra. Dobrze nam idzie. I masz kolejnego chesta z tkaniem ziemi. Tym razem.
Nie potrzebuję, ja nie gram tkaniem ziemi. Nie jestem dirtowcem.
Dirtem nie grasz? <laughs> Ale akurat to jest mocne.
Eee, dla mnie nie. Przyznam się.
What the fuck?
Nie! Chłop do mnie strzela.
Ej, ona jest Enon z D M R-a lub A W P.
Widzę.
Pierdziele, wiedziałem, żebyś nie, nie zabijał jej, bo nie masz celownika. Weź S M G-ka.
Dobra.
Weź S M G-ka, bo masz celownik w nim.
Ale słaby.
Ej, to mogę ja ci zabić.
Nie musisz.
No dobra, no to lecisz. Peł. Zbliż się do... O ja! Chora kurka.
Widzicie? Do Szymona raczej. Proszę się nie przybliżać. O, lepszy D M R, lepszy D M R.
Mój ulubiony celownik.
No kto jeszcze? Pokaż mi typa.
Twój stary.
Jakie on miał chłopie rzeczy? On miał awkę.
Ej, stary, ja kiedyś miałem takiego gracza, że w trzecim rozdziale, kiedy grałem, byłem na wulkanie, widziałem gościa, zabiłem go i miał nick twój stary i jakieś tam numerki. No i w tym rozdziale, w pierwszym sezonie grałem sobie na one v one. Spotkałem tego samego gościa po trzech latach.
Aha. Trzeba uciekać.
Po trzech latach spotkałem gościa, który miał nick twój stary. Czasy powróciły.
Dobra. Są dobry celownik. Jest.
Najgorszy kurwa cel jest. Bum, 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 bum.
Ten celownik jest dobry na snajpy. Dla tak.
Dla mnie holo trzynastka. Wsadź mu w dupę palec.
O, tu.
I uwaga.
Ho tu, mój bociku.
Ciu!
No weź, tak nie rób mi.
No dobra. Pokaż swoją twarz. Lubię placki.
Wchodzisz, tutaj miał siniak.
Skorpiona.
Tu bierz.
Właśko. Test. To jest test Szymona zdawania na prawo jazdy typu B. <laughs>
Dobra.
Ty nie zdałeś prawa jazdy. To jest test, to jest te pr- nauka jazdy na prawo, typowa nauka jazdy u Szymona.
Pedro, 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 Pedro.
Serio ty nitro z dupy puściłeś?
No. A co, nie mogę?
To jest test na... Pre... To jest egzamin na prawo jazdy.
E.
U.
Nie polecę już dalej. Muszę tutaj zlutować. Proszę, żeby było drugie tkanie ten.
Wody.
Nie, żeby było tkanie yy, powietrza.
Ognia? Ziemi, powietrza. A.
Powietrza. Bo wtedy będę mógł się przemieszczać.
W nieskończoność.
Tak. Więc... Typ!
Ej, gościu. Bał, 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 bał.
S. Miałeś jakieś tkanie? Nie.
Jebać Putina.
Tego sku...
<laughs>
Nie. Nie.
Ej, N P C.
Co? Co wtedy dostanę za twoją wa- Te same rzeczy, co tego bota, którego z- zabiłem.
Głowy.
Nie no, super po prostu. Typowa logika ten.
Turut.
Dobra, ja lecę na ulepszonego chesta, widzowie.
A gdzie jest? Oto.
Ja już ci, Wiktor, pokażę. Jak nie wiesz, to się teraz dowiesz.
A, znam! Znam tą miejscówę. Znam tą miejscówę. A może już ktoś zlutował?
Może, może. Może po... Może. No ktoś tu był, ale tego chesta może nie odkrył. Chwila.
Zakład?
Nie odkrył!
Ej, ej, jest!
Złota wupa. Jest! Ale z holo. Ale chociaż złota wupa.
Ej, mój ulubiony celownik. Mogę ja?
Nie.
O. Dobra, jesteśmy.
Dobra. E, safe ukradziony.
Spiepny safe.
Nie!
Ej, stary, nie chce mi się już tego gówna trzymać.
No
Ej, coś jest tam złotego.
to jest karta.
No to biegnij po tą kałtę. Dworca kolejowego nie obrabowano.
Dobra. Bierzemy. Szybciej! Szybciej, bo ja całego dnia nie mam. No wreszcie.
Pięć godzin później.
Dobra. Szampanito. Widzowie.
Pojebni to.
Aha.
<laughs> X, X D.
No tak. Dobrze. Dobrze ten.
Ej, masz z automat na ten karabiny.
Ale kogo to obchodzi, Wiki?
Ej, stary, bolą mnie ręce od trzymania telefonu.
No to nic na to nie poradzę.
No to kończymy, widzowie, nagranie.
Nie.
Siema.
Siadłość.
Posiadłość.
Bezużyteczne granaty. Patrz, patrz co z nimi robimy.
Tak. To jest hak na darmowego golda.
Raz. Dawaj tego golda.
To trzeba odczekać jakiś...
Co to? Tanie wody.
To trzeba odczekać jakiś czas i wtedy ponownie rzucić. To jest spory panel. Zobaczyłem ten... Zobaczyłem, kiedy zosta...
Nie no, brawo po prostu.
Co?
Nie widzisz tej strefy? Czy ty widzisz tą strefę?
No. Ale do kogo mówisz, że to brawo?
O kurde. Chłop tutaj! Chłop tutaj idzie.
Co, boisz się?
No.
A mówiłeś, że nikt cię nie pokona.
Uciekanko. Czekaj. Może mnie nie za... Pójdę do krzaka.
Zakrzak.
Chłop ucieka.
I... <laughs>
Chwila.
Dobra, kończymy.
Dobra, dziesięciu typów.
Dobra, zaraz wrócę, widzowie. Ej, widzowie, muszę to pokazać wam.
Mu A W P.
Tam Szymek ma gościa i strzela z holo trzynastki.
Nie!
Mogę ci pomóc.
Nie musisz.
Ej, on tam poszła w krzakory, bachory, <laughs> pojebanory.
Nie, ona nie poszła w krzakory.
Dzieciaki, śmieciaki, sadzeniaki.
Widzę.
Ej, pojecha... Ej, gość pojechał! Nie klasą. Pa- sto dwadzieścia jeden ze stu metrów!
sto dwadzieścia.
O kurde, granaty.
O kurde.
Kocie! Kocie, myślę... O kur... Strzelił ciebie. Uważaj, bo cię A W P. Może ktoś od tyłu strzelać. Na szczęście nie. Ej, strefa. Jesteś dosłownie przy strefie. Leć do fury! Jest paliwko. Połowa ba... Połowa...
Ucieka!
Pół bani.
Uciekamy!
Nie. Pff.
Kurde.
Wypadek! Nie zdałeś prawa jazda. Prawa, ja, prawa jazdy niestety nie zdałeś.
Dobra.
Do krzakora.
Ej, do bunkru idź. Tam masz kolejną furę.
Nie, nie. Muszę się...
Weź leczenie.
Będę musiał jakoś się uleczyć, ale nie mogę na razie.
Weź leczenie.
Nie mam.
Weź bandaże.
Za... Za ten? Dobra, dasz... O, dziesięć bandaży, to dobrze.
No, zajebiście.
Dobra. K A C ole.
Mówiłem, że to dobre. Ej, idź do fury i pojedź do bunkru.
Nie, bo tam jest typ z me... Ej, nie! Jest tu gdzieś w okolicy jakaś miejscówka? Nie.
Jest.
Patrz! Będę w furze ten.
To przesiądź się na pasażera. O, tak, bo ja tak kiedyś robiłem. Zostało dwóch osób.
Ale nie, bo wtedy miałśniak nie wejdzie.
Rozpier... A.
Patrz, tu jest jakiś bot. Wiem! Lecę tam! Nie! Jakiś chłop go wynajął.
Kurwa.
Ja mam taką dobrą kampę.
Dobra, leć do chaty. Może nikt... Ej, rozbite beki! Nie możesz po prostu... A nie, no przecież nie możesz się podbuzować, bo grasz te... Bo grasz te zero, zero building.
Nie! Chłop!
Spierdzielaj, spierdzielaj! On nitro z dupy puszcza. Ej, zaraz strefa, za minutę strefa. pięć trzy, pięć dwa, pięć jeden, pięć trzy trzy, trzy dwa, trzy jeden, trzy, dwa dziewięć, dwa osiem, dwa siedem, dwa sześć, dwa pięć, dwa cztery, dwa trzy, dwa dwa, dwa jeden,
Mam fury. Nie, mam! Nie, już tam, już tamten typ leci po ten medalion. No mówiłem.
cztery.
Typ tutaj leci.
Ej, mamy jakieś opóźnienie czasu.
Czemu?
Dobra, zaraz.
Taki jest...
Jaki?
Patrz, gdzie jest strefa, a patrz, a patrz, że nie mam fury. O, tutaj byłem.
No to z buta idź.
Ale tu jest...
Ej, masz blisko do strefy.
O, właśnie lecę do niej.
Pięć gości zostało. Musisz uważać. Jeśli wygrasz, to wtedy powiem, że jesteś nie do pokonania.
O kur... Chłop tutaj leci jakiś.
Dobra.
Dobra, to ten typ.
Kurde, on spierdziela, on się boi. To jest bambik.
Nie!
Tutaj?
Ej, stary, masz za zadanie. Musi, jak wygrasz ten mecz, to wtedy powiem, że jesteś najlepszy.
Nie!
Że nikt cię nie pokona.
Chłop mnie trafił! Gdzie typ?
Na górce.
Nie! Z tyłu! No, na górce.
No. M P. O shit. Leć.
Nie! Jeszcze jeden typ do mnie strzela.
Ja to miałem tak, że cztery.
Pięknie, pięknie. Pa co robię?
Ja miałem tak, że cztery.
Wchodzę do typa auta.
Nie. No i spierdzielaj. Ej, tutaj gościu.
Nie!
Pompa! Pompa! O kurde. On ma... Bez... O tak! To jest dopiero prawdziwa dimul. O kurde.
Dobrze!
Cztery gości! Graj z łbem! Ej, fruwasz. Fru... No biegnij. Ej, gościu chowa się za dyktą. On nie wie. On na bank o tobie nie wie. Nie zna cię. No.
Nie!
Kurw. Ej, on się kapnął, że tu jest.
Nie! Jakiś inny typ do mnie strzela.
On się kapnął, że ty jesteś. On pofrunął tam.
Nie!
O kur...
Nie!
kurde, kurde, kurde. Spierdzielaj. Do fury! Ej, gość za tobą chyba z tyłu.
Nie.
Nie. Chyba bot. Nie. Nie ma szans, że to bot.
Chłop tutaj.
Tojtek, Wojtek, na... to bez majtek.
Chłop jest pode mną.
Aha, pod tobą. Bez kitu.
Ktoś strzela. Widzę.
Muszę wrócić, widzowie, bo dwóch gości zostało. Rozpier... Chciałem powiedzieć, że rozpierdalasz go. Dobra, ej, on jest za krzakiem.
O kur...
O kurde. Ej, bierz, lutuj się z tego. Już! cztery H P! Mm.
Leci do mnie.
Ej, on ma patenta na ciebie przecież.
Uważaj, bo może być w budzie. W budzie. Jebć Oskara. Walić Oskara. Zdiaz! Zeus!
Jak to?
Kurde!
Ej, czekaj. No to powiem wam.